Siemaneczka, moje słodkie kartofelki, z tej strony Szczęśliwy Ziemniak i jak widać na prawo jeszcze resztki pozostałości tragedii poprzedniego odcinka, jeśli ktoś w ogóle pamięta, co się działo. <gasps> Nie, chwila, moment, chwila, moment, chwila, moment, czy się dobrze nagrywa? Stop, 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 stop! Wracając! <laughs> Troszeczkę ogarnęłam ich, nie w jakimś znaczącym stopniu, ale mam nadzieję, że wystarczającym, by to przetrwać. Tak naprawdę najgorzej została zabawa i towarzystwo. Dzieciaki poszły do szkoły, będą dzisiaj dorastać w wiek nastoletni, ale mam nadzieję, że pójdzie im lepiej niż Giuseppe, bo Giuseppe też srósł, dosrósł, dorósł do wieku nastoletniego, jak widać nie, niespecjalnie mu to, niespecjalnie miał szansę dłużej przeżyć, więc... Stwierdziłam też, że wyniosę Kromczysława do pokoju po Giuseppe, a dziewczyny będą dzielić pokój razem. No, potem wiadomo, że jakoś tam go ugarnie, u, ugarnie. Jezu. Co ja dzisiaj mam z tym mieszaniem słów? Normalnie czuję się, jakbym miała tremę przed nagrywaniem własnego odcinka. <laughs> Tak, jak zrobiła takie, o Jezu, jaki syf. <laughs> Ja wiem, stara, ja wiem. W każdym razie ozdobię później ten pokój. Jak na razie nie tym się zajmiemy. Jak na razie oprócz tego, że chciałabym zorganizować imprezę urodzinową, na, na którą nie do końca nas nie stać, ale nie mamy kuchni, <laughs> to przydałoby się troszeczkę poogarniać biznesy, ponieważ jest to nasza no, najlepsza szansa tak naprawdę na to, żeby odzyskać stracone fundusze w jakikolwiek sposób, więc idź se popisz z Tutianą. Potem jak się... Oho, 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 zaczyna się, zaczyna się. Ech, ale uwierzcie, to nie pierwszy raz, to nie pierwszy. Czemu w ogóle siedzi nago na tym fotelu? Tak, Tutiana może przyjść. Tutiana jest szafką, okej. Może odetkamy kibel. O, ten, a ten zgubił ryja. Zgubiłeś ryja, czy nie? To jest... Zgubiłeś przepychaczkę, przepychasz to kijem. <laughs> Powodzenia. Dobra, to ty, Szonie Juniorze, zadzwoń i, i urządź party hardy, bo jakby jesteś tutaj najlepszym predestynatorem do, do zapraszania kogokolwiek z naszej rodziny. Barbisia Young, tak? Kakashi też, Małpeczka, spoko, Dzidzia Jas, Gufon też, Tytus też, Zakości Pisaki jak najbardziej będzie mogła przyjść, dać nam kondolencje odnośnie do swojego straconego chłopaka, Mahjong, Eliza, ta. Pim, pimpeła totalnie. Top of the top, creme de la creme została zaproszona tej rodzinie. Przecież zaproszeni? Jak to nie są urodziny moich dzieci? <laughs> Jak możesz? Myślę, gdzie jest jakoś sensownie postawić, bo generalnie jakbym chciała odkupić te szafki, to nie bardzo mnie stać. Bo jedna szafka <laughs> jest z osiemset prawie, więc musimy wymyśleć jakąś tańszą alternatywę. I myślę, że jak na razie Settlement pójdzie na to. Każdy dostanie inne świeczki. O! Jezu, i te czasy, kiedy nie można było tego dać jako rekolor, tylko to trzeba było dać jako po prostu oddzielny item. Sims cztery już wtedy <laughs> wiedziały, jak to się robi. Mam tylko nadzieję, że nikt nie stwierdzi, że fajnym pomysłem będzie rozjebanie tych ciastek, bo tak byłoby przykre. Dobra, jest już siedemnasta. To można już was ustawiać w szeregu. No, a, a halo, a zrobicie jeszcze miejsce, bo jeszcze jedno dziecko idzie. Ej, halo, jeszcze jedno dziecko? A <laughs> usnęła! Wszyscy imprezują, a ta się nie doczekała. <laughs> Ja nie mogę. To jakie cyfruje wyglądać, że kogoś słucham. Dobra, jedno robi obrót. O, oczywiście złe dorośnięcie. O, lol, ej, mu się udało! Kromczysław jest wygrywem, ale kurde. Ej, wylaszczyła się Krółasanta. Kromczysław to oczywiście urodzony... O, zapomniałam co. Zaraz jej oczywiście to zmienię, bo muszę jej dopasować do tego, tego, a, a że nie spojrzałam. Dobra. A co ma, a co ma Kromczysław? Kromczysław jest schludny, otwarty, aktywny, lekkoduszny i raczej zrzędliwy. Romansowanie. Change'uj aspiration. Och, jakże moja ulubiona poszukiwanie przyjemności wcale nie. I na koniec Sałatylla. Sałatylla jest baranem, nie tylko ze znaka zodiaku. I to będzie popularność, romansowanie lub bogactwo. Spoko loko. Ale tym już widzę zdążyło odjąć dzień, więc trzeba to będzie zaraz zresetować, ale to dziecko w końcu to zmuchnie? Bo tak jakby wszyscy zdążyli się ro- rozejść, już się wszystkim znudziło. Ale dobra, kręć się. Szybciej karuzelo, którą życiem zwą. Orion, nie to samo co siostra, ale też jest zacnie. Niech będzie popularność. Czy ty też dorosłaś źle? Nie, <laughs> tylko... Tylko Krółasanta, ale słuchajcie, jak ktoś wygląda tak hot jak Krółasanta, to jest po prostu cena popularności, nie? A bo ty jesteś w takim zacnym stanie, yy, zbierz wiele owocków i te owocki będziemy sprzedawać potem, bo ech, wszystkie biznesy są teraz na naszej głowie. Dlatego my trzeba będzie pojechać, ogarnąć te biznesy i przemyśleć. Ej, zaraz będziesz stary. Jutro będziesz stary, stary. Przemyśleć, jakie rozdać, bo każde dziecko musi dostać jeden biznes i trzeba będzie przemyśleć, kto się do czego nadaje. Tutaj się widzę dogadanie. My, my ich zostawimy. Jak się ma tutaj potomek Shona, bardzo dobrze nawet, no to zrobimy siku, dziabnij se kawałek torta i będziemy szli na parcelę publiczną. Feniks, czy Feniks nam się przyda?
Jesteś nieco śpiący, nie chcę, żebyś nas ob- obciągał, może to nie jest dobre słowo, żebyś nas ciągnął w dół. Żebyś nam przeszkadzał. Czemu nie mogę podejrzeć po prostu, jakich mam wszystkich pracowników? Wiem, że w części miejsc mam pracowniki, w części nie mam, a jak nie wiem, gdzie co mam, to się, się stresuję. Do Szontuki nie pójdziemy, bo nie mamy tak czy siak obrazów do sprzedania. Gimbusiara naszym najlepszym szotem jest, bo do pizzy Gucciana i do restauracji potrzebujemy więcej osób. Więc poszłabym najpierw ogarnąć znowu Gimbusiarę, Lamusiarę i ogarnąć pracownika, bo to jest jakby nasze główne ten, że będziemy mieli z tego większy zarobek, jeśli będziemy mieć pracownika, bo nawet jeśli płacimy pracownikowi, to on może nam robić, jak nas nie ma w biznesie, więc to jest jakby nasz taki prio. Nasze kici kici ku do zrobienia dzisiaj. Żeby chociaż ogarnąć pracownika, to czy on zostanie kiero na tej zmianie, to co innego. Czy na tej zmianie w tym odcinku. <laughs> Kiedy odcinek to twoja zmiana w pracy. <gasps> Mamy tu nawet pracownika. O, o czym mówiłam? Dobra, mamy Nikodema Oplota, którego w takim razie trzeba będzie prędzej czy później wprowadzić do miasta, żeby jakoś żył. No, przyszło. To zdradziecko, kurwa. Teraz udaje, że o, jest zainteresowana moimi przedmiotami. <laughs> Honey, nie stać cię. Na pewno nie, jak już nie masz naszej wypłaty. <laughs> Dobra, skoro się jeszcze nikt nie zesrał, nie przesadzaj. Potrzebujemy tych pieniędzy, Samantha. Dobra, to o, zaczyna się fiesta. Barista, zamknij i wyślij pracowników do domu. O, o damn, dopiero teraz widzę, jaki Krółasanta miała strój dobrany. Dobra, czyli Krółasanta to nasza różowa dziewczyna. Dobra, dobra, Krółasanta, wszystko jasne. Myślę, czy by jej włosów nie zmienić, ale tak strasznie kocham. Nie, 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 po prostu jak na razie makijaż. Jesteśmy właśnie w naszym Pink Arc Story. Mam nadzieję, że z niego wyrośnie, ale jak na razie go for it, queen. Kolejnej kopiszona akurat nic bym nie zmieniała. On jest idealny taki, jaki jest. Jedyne, co go chyba różni od faktycznej kopiszona, to oczy. Oczy ma definitywnie po, po Feniksie Feniksie, bo on ma takie szparkowate oczy. Sean Junior ma takie otwarte bardziej, a reszta, a reszta to jest cały tatuś. Cały, znaczy ma dwóch tatusiów, więc cały, <laughs> cały jeden tatuś. Całe pół swoich ojców. Sałatylla ma taki słodki, niewinny look. Jest taka piękna. No i dałaby mi trochę dłuższe włoski. Jaka ona jest śliczna. Dobra, to Krółasanta. Randomize. Kromczysław Randomize. Aha, bo Sałatylla już poszła do szkoły. Jako jedyna poszła do szkoły. Jakiej już poszła?
To poczekam, aż wróci, żeby jej wyrandomować. Dobra, Kromczysław jest hetero, a Krółasanta jest bi. Dobra, zobaczmy, czy coś ciekawego w takim razie znajduje się w otoczeniu. O, <laughs> interesujące wybory. Interesujące wszystkie praktycznie to romansujące simki. A jakby tak zignorować dorosłych? Aha, to nie ma nikogo. Podobają ci się tylko dorosłe. Najbardziej Berbisia Young, która jest w nieszczęśliwym związku z romansującym. Wiecie co, nie róbmy jej tego. Weźmy Marlenę. Marlena i tak już śpi ze wszystkimi. I tak i jest teraz w ciąży, ma urodzić dziecko jakiegoś typowi, z którym zaciążyła, ale czy to nas powstrzyma? Nie sądzę. Znaczy, powstrzyma nas na pewno przed zaciążeniem jej, ale nie powstrzyma nas przed flirtowaniem z nią. O to mi chodziło, <laughs> żeby nie było. Ej, Sałatylla też jest bi, ale już ci się z siostrą dobrałem. Mam wrażenie, że coś się zepsuło, bo to tak nie powinno być. Chyba znaczy, trzeba sobie będzie szukać sama. O, na przykład Kura Cook. <laughs> Co? Przecież nie wiem, czy... Serio nazywam kogoś kura? Znaczy, z jednej strony jestem zaskoczona, a z drugiej strony wcale, ale wydaje mi się, że kura niestety chyba kogoś ma. To musiała obczaić, bo kura byłby całkiem spoko. Gdzie nawet mają jeden chemii.
Two hours later.
<gasps> Ale myślę... Ale czemu? Przecież my mamy niebieską buźkę. Kura, a ta buźka oznacza, że to jest dwustronne. Ej, kura, czemu? Why you do this to me, kura? No nie mam lepszego do roboty. O, ho, ho, ale ty mi łaskę robisz. No nie zesraj się. Dobra, dawaj, powitaj kurę. Pytanie za sto punktów. Czy kura jest w związku? Tym razem to sprawdzę, bo ostatnio narobiłam takiego zamieszania w mopie, że... Kura, czy ty kogoś masz? Nie. Z tym, że jest problem. Kura jest najprawdopodobniej jakieś cztery tygodnie do tyłu, bo dalej nie dograłam. Ale myślę, że kura mógłby na ciebie poczekać, zwłaszcza, że pa- patrz, jak on ci obczaja tym wzrokiem, jak ci robi mm. Wca- wcale nie wygląda, jak był z tobą zdegustowany, wcale, a wcale. Tak było, nie ściemniam. Po prostu kura dalej czuje się nastolatkiem, wcale nie tak, że, że nadal jest, nie, nie wam się tylko wydaje, on tak naprawdę jest dużo starszy, tylko no, no taka, taka magia simowa, tak się, tak się stało, że, że, że on po prostu udaje nastolatkę i ona się to dała nabrać, no biedna Sałatylla, ale to jest generalnie dobra partia, tak? Co? Ale jakby stary Feniks Papuć! I myślę, że można by ci też trochę te włosy w końcu z twarzy zabrać. Zasłużyłeś. O, tak na przykład. <laughs> Jak odgarnął włosy.
Albo tak by sobie nastroszył, żeby dalej... Ej, w sumie to wygląda, jakby miał te same włosy, tylko trochę nastroszone. To bym mu zostawiła. Ulala. Potem dam mu zmarszczki. Albo może dam mu teraz zmarszczki, bo jeszcze nie daj Bóg umrze mi za szybko i nie dam mu zmarszczek. A ja lubię, jak moje emeryci mają zmarszczki. Oni dostają je w dniu swoich urodzin jako prezent ode mnie, jako dar. No wiem, obrzydliwe. Zmarszczki są dla frajerów, czyli dla ciebie. Ej, no weź, bo nie dość, że mi zatkałeś kibel, tylko jeszcze zasrałeś, ale przynajmniej teraz nam spryskiwaczka, znaczy spryskiwaczka, za, zasawaczka nie zniknęła, więc mogliśmy w jakimś ogarnięty sposób przynajmniej to w ogóle typ ma swój własny kibel, swój własny pokój, a idzie do pokoju, znaczy, a idzie do łazienki swoich starych i swoich sióstr, żeby im tam nasrać i zażygać. Kurde, dzięki stary, aprisz. <gasps> Czekajcie, czy oni się przyjaźnili? O mój Boże! Czy ty się umawiasz z kolegą swojego brata? Damn, nie wiem, czy by mu się to podobało. Widziałam, jak mrużył <laughs> oczy. Znaczy, ona już jest zakochana. Czemu muszę mieć tak strasznie niedograny czas tam, że musi mieć taką różnicę wieku? O. Weź, bo będzie mu się podobać, nie? Foreplay między siostrami. W rodzinie nic nie ginie, jak to mówią. Przez chwilę jakbyście nie mieli dźwięku, to się nie zdziwcie, bo po prostu zapomniałam wyłączyć wideo, bo mam zwyczaj czasem oglądania wideo, jak mi się gra ładuje, czy jak zmieniam wygląd, czy coś, no, no bo wiecie, żeby mi się nie nudziło. Yy, I tutaj też tak było i sobie przez sekundę dopiero zdałam sprawę, że najebał synowi w ryja, który ma zatrucie pokarmowe. Zapisz, totalnie zapisz. W mojej pamięci. Jesus Christ, ta rodzina jest idealna. Dobra, ale jak dla mnie to naprawdę wystarczy, jak na ten moment. <laughs> Na spokojnie muszę wrócić, przyzwyczaić się do, do nagrywania, <laughs> do tych simów, do moich porażek. Muszę sobie naprawdę rozpisać to jakiś konkretniejszy plan działania i zacząć dogrywać co więcej tych pozostałych rodzin, żeby móc w końcu robić paringi międzyrodzinne <laughs> z różnych odnóg, bo obecnie różnica naprawdę wieku jest taka, że pomiędzy innymi rodzinami mogę robić, ale pomiędzy główną a tą nie bardzo, ale ja ogarnę, ja ogarnę, ja, ja myślę, że ogarnę. A jak na razie będę wam dziękować za like, może wsparcie, znacie ten deal. Dziękuję również moim cudownym, simowym, kuchni niepalącym, małżeństwa nie zdradzającym, moje odcinki uwielbiającym, wspierającym.
I Do ziemniaczenia! Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>